No mów, ile? Milion. Oszalałaś? Łowczyni posagów. Skąd mam wytrzasnąć taką sumę? Milion kopniaków dostaniesz, jeśli tego nie schowasz. Nie mam gotówki. Na kopię ci. Co się dzieje? Monita puścią. Co z Tobą? Wyrzuć ją, chciała mnie zabić. Co o mnie mówiłeś? Powtórz. Co powiedziałeś? A kto cię zawiadomił? Pewien ptaszek. Kto? On kłamał. Nie wiedziałem, że jesteś zamaskowanym. Kapitan Błyskawica tchórzy? Komendant Ja tylko żartowałem Zabawne jest nazwać kogoś gejem Napijmy się piwa Dawno się nie widzieliśmy Zawsze tchórzysz w podblonkowych sytuacjach i ty to mówisz? A ty? Musisz być odważny, skoro przyszedłeś tutaj, gdzie są moi przyjaciele. Chłopaki, mam rację? Nie. To proste. Załatwimy to we dwóch, na ringu. Dobra, kiedy? Now. To znaczy, natychmiast. Nie mogę, nie zabrałem kostiumu. Ani jaj. Mam pomysł. Spotkamy się jutro. Kike przyniesie swoje... swój kostium, a my dopilnujemy, żeby walka była uczciwa. Zwieję. Do kogo ta mowa? Do ciebie. Nie martw się, przyjdzie. Zaufaj mi. Jutro o dziewiątej wieczorem. Szykuj trumnę, frajerze. Do kogo ta gadka? Do ciebie. Poszedł sobie. Dzięki. Zaraz stawisz się tu jutro o dziewiątej. Nie mogę. Przyjdziesz. Stawiam 20 pesos na zamaskowanego. Załatwi go w drugiej rundzie. Co się dzieje? Myślisz, że może mnie kupić, bo jestem biedna. Nie rozumiem, co ona mówi. Obraziłaś mnie. Dawała mi pieniądze, żebym zostawiła cię w spokoju. Dlaczego trzymasz książeczkę czekową? Kłamczucha. Nie kłamie. Dość. Monita, konie kłótni. Wyrzuć ją. Nie spędzę nocy za kratkami z Twojego powodu. Wychodzę. Niech idzie, zostaw ją. I tak kogoś zabiję. Muszę się napić kawy. Chcesz? Idę spać. Poczekaj na mnie. Zobaczymy się za kilka dni. Kochanie, zostań ze mną. Do zobaczenia. Jak ja Cię nienawidzę, Esperanza Munoz Zwróciłeś. U mojej ręce, już podaję obiad. Nie będę jadł. Nie jestem głodny. Co z tobą? Jesteś biały jak papier. Nie opalam się. Co ty wyczyniasz? Gdyby o mnie pytali, powiedz, że wyjechałem. Kto? Aldo. Jaki Aldo? Znam tylko jednego. Tamten od lat mieszka w Stanach. Nie przyjdzie. Wrócił. Aldo? Żeby mnie zabić. O, nie. Pamiętam, jak cię bił. Co teraz? Zmęcał się nade mną od pierwszej klasy. Wiem. Co to za hałas? To on. To ty. Co jest? Kike się ukrywa. Monita, ratuj mnie. Nie chcę umierać tak młodo. Nie widziałem stąsów na żywo. Turka, pożyczesz mi pomarańczowe szpilki? Nikomu już niczego nie pożyczę. Turka o złotym sercu umarła. Słyszycie? O co się wpuszczasz? Co jest? Nie mam nic do ciebie, ale nie pożyczę. Powiedz, co się dzieje. Chętnie pomogę. Cały dzień spędzam w telewizji. Staram się być najlepsza I co dostaję? Tylko nieprzystojne propozycje. Spokojnie, wiesz, jacy to są ludzie. Ubierasz się tak, że nie ma się czemu dziwić. Jakbyś napisała na sobie, na sprzedaż. Jasne. Od tej pory będę nosiła w Pewnie nikt mnie nie zatrudni, ale mój tyłek to nie klewesy. Klawesy. Niesamowita dziewczyna. Zbierze mi się, chociaż mnie nie cierpi. Sam się o to prosiłeś. Po co go prowokowałeś? Nie jest gejem. Chociaż pewności nie mam. Skąd mogłem wiedzieć, że jest zamaskowany? Mieszka w Stanach. Nie bądź tchórzem. Zapłacasz nad moim grobem, kiedy Aldo wyrwie mi łeb razem z wątrobą. Błagam. Nie pomogę ci. Jedź do ciotki na wieś. Obserwują mnie. Nie ucieknę. Postawili duże pieniądze. Na ciebie czy na niego? Wiedzą, że mnie zatłuczę. Zadzwoń do Aldo. Lubił cię. Nie widział mnie od lat. Nie pamięta. Szalał za tobą. Teraz rozumiem. Mści się za nią. Co? Jasne. To stara historia. Oto jego numer. Nie. Musisz zadzwonić. Powiedz, że jestem ranny, że umarłem. Tobie uwierzę. Robię to po raz ostatni. Hotel? Proszę z pokojem, dwadzieścia trzy. Aldo? To ty? Mówi Esperanza Muñoz. Monita, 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 pamiętasz mnie? Możesz zrobić pięć fotokopii? Poproszę kogoś innego. Dlaczego przychodzisz z tym do mnie? A ty dlaczego tak mnie traktujesz? Jesteśmy tylko kolegami z pracy. A to, co nas łączy, łączyło. Koniec z tym. Wiele się zmieniło. Jestem szczęśliwa z Faluccio, a ty ze swoją żoną. Jak się miewa, biedaszka? Lepiej. Cieszę się. Zapisała się na kurs gotowania. Doskonała terapia. Piekła ciastka całą noc. Pycha. Upiekła ich 3211, a potem zasnęła przy piecyku. Omal nie spaliła domu. Powinieneś kupić gaśnicę. Martin, witaj. Jak się masz? A ty? Dobrze. Powinieneś odpoczywać. Jasne, ale mam dość leżenia w łóżku. To takie nudne. Może położysz się na podłodze? Tak? Okropnie się czuję po wczorajszym. Chcę cię przeprosić. Powinnaś przeprosić Monitę. Nic złego jej nie zrobiłam. Przestań, proszę. Nie chcę. Jak możesz jej wierzyć? Po co miałabym jej dawać pieniądze? Nie ja obwinij mnie o wszystko. Trzymałaś książeczkę czekową? Nie, to nie tak. Nie mogę teraz rozmawiać. Nie kochasz mnie już? Zapytaj, dlaczego za już.